Czy dookoła niebo jest pochmurne, mocny wiatr, wielkie fale, czy też jest pogodnie? Witam się z Państwem z Baszkiej Wody, z Chorwacji. Zapraszam do oglądania trzeciego odcinka. Kto już raz odwiedził chorwackie plaże i wybrzeże, na pewno będzie tu wracał co roku. Nie muszę Państwa zachęcać, wszyscy wiedzą, jak jest w Chorwacji. A kto nie wie, to zaraz się przekona. Dzisiejszy filmik rozpocząłem od wkroczenia do morza, żeby z tej perspektywy zobaczyć rybki i wznieść się na wyżyny. To oczywiście metafora, z perspektywy wody przenosimy się nad nią, oglądamy rybki pływające, z którymi w błyskawicznym tempie się żegnamy i wychodzimy z wody. I cóż nam tu się okazuje? Piękny pejzaż, piękny krajobraz, wspaniałe morze. To wszystko mogą zobaczyć Państwo na żywo, oczywiście spełniając pewne warunki. W telegraficznym skrócie powiem Państwu, że wystarczy być po dwóch szczepieniach albo jednej szczepionce, zależy, którą szczepionkę przyjmowaliście. Ważna rzecz, że musiało minąć czternaście dni od przyjęcia ostatniej szczepionki i mieć takie zaświadczenie przy sobie. Do Chorwacji mogą wjeżdżać też ci, którzy posiadają negatywny wynik testu nie starszy niż siedemdziesiąt dwie godziny. Do wjazdu na terytorium tego kraju uprawnia też negatywny szybki test antygenowy nie starszy niż czterdzieści osiem godzin. Są jeszcze inne możliwości wjazdu do Chorwacji, ale o tym już w następnym odcinku. Ja się z Państwem żegnam. Dziękuję. Do usłyszenia. Janusz Stefańczak.